Muzyczne debiuty dzisiaj. Naszymi gośćmi są Marek Koper i Norbert Sztuk, grupa
Aspiryn.
Aspirin.
Witam panowie. Skąd wzięła się pasja do muzyki?
Pasja była od zawsze, od dziecka. To się gdzieś tam przewijało w naszych życiu. Ja dużo muzyki słuchałem z bardzo różnych gatunków i po prostu nie ograniczałem się do jakichś tam stylów. No i ta pasja powstała właśnie na skutek słuchania innych rzeczy.
Właśnie pasja doprowadziła do tego, że pojawiły się procesy twórcze, tak? I procesy twórcze to jest owoc tego, z czym przychodzimy tutaj. I te kolejne projekty, które, które się pojawiały. I no tak jak właśnie u Norberta to jest fajne, że Norbert jest, prawda, twórcą całej muzyki, tak? Wszystko wychodzi z jego głowy i tak no w projekcie Aspiryn wiele osób się pojawiało, które współpracowały z nami, tak? A głównym trzonem jest właśnie Norbert Sztuk, tak? Twórca, aranżer.
Jak u was przebiega proces twórczy? Zamykacie się gdzieś w pokoju, idziecie ulicą, jedziecie samochodem, zgrywacie, zapisujecie to, co wam przyjdzie do głowy. Jak to u was się odbywa?
U mnie to jest bardzo prosto, po prostu siadam przed klawiaturę, niby sobie coś tam gram i zaczyna coś wychodzić. Nagle jakbym się podłączał do jakiegoś tam jackiem do jakiegoś kanału muzycznego i zaczyna na mnie spływać ta muzyka i po prostu tak naprawdę mi przychodzi to bardzo łatwo. Ja po prostu gram i coś z tego zaczyna wychodzić, zaczynam coś tworzyć. Także z tym nigdy nie miałem problemu. To znaczy, bo są niektórzy, że rzeczywiście, że w samochodzie gdzieś tam, a to szuka komórki, żeby zarejestrować. Też miałem takie przypadki. Też miałem, że podczas powrotu do domu zarejestrowałem sobie utwór na komórce, ale co najśmieszniejsze, kiedyś byłem w górach. No i na szczycie góry <laughs> spłynął na mnie pomysł, a na dole już miałem cały aranż wymyślony. No nie, to też było nie, nie, <laughs> Już nie pamiętam, na jakiej to...
Co to za góra tak wpływa na muzyków?
Chyba najwyższa w Polsce.
Nie, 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 właśnie to nie była ta góra.
<laughs> Znaczy,
A.
no dlatego, że nie było zakłóceń, jak była niska.
Ale to znaczy, to był jeszcze pomysł o tyle ciekawy, że to na zlecenie ktoś mi zlecił utwór dla Torzewskiego, pamiętam, to był, miał, miał powstać utwór dla Torzewskiego, dla tego naszego tenora.
Ale na górę...
Schodząc z góry, no już miałem cały projekt w głowie.
I jak to się dzieje u Marka?
U mnie jak to się dzieje, to znaczy tak, moja współpraca z Norbertem wygląda najczęściej tak, że ja właśnie dostaję gotowy aranż roboczy od Norberta. Tak jak Norbert mówi, Norbert siada przed pianinem, zaczyna grać, pojawiają się linie i dołącza kolejne, prawda, partie instrumentów. Ja dostaję, dostaję aranż, przesłuchuję, przesłuchuję go kilkakrotnie, no i powiem tak, że ja też się zastanawiałem, skąd biorą się te słowa, ale te słowa się pojawiają i one się po prostu o, wbijają idealnie jakby, a, idealnie w muzykę Norberta. Poza tym jeszcze mam inne procesy twórcze, gram na gitarze, biorę gitarę i, i się pojawia piosenka, no albo też ja mam tak wiele osób, że w domu przy codziennych pracach, nie? Już do tego doszło, że ja z kartką chodzę i z długopisem, bo ten pomysł się pojawia no, w najmniej spodziewanym momencie, no.
Mówię, nie wiem skąd, nie zastanawiam się, po prostu gromadzę to, zapisuję i efekt jest taki, że, że jest ta nasza muzyka, tak.
Nasi słuchacze mogli już dzisiaj wysłuchać jednej z waszych piosenek. Nie wszyscy na pewno słuchający teraz radia R S C, więc proszę bardzo, zapowiedzcie piosenkę, która już za chwilę na antenie naszej stacji.
To będzie nowość na pewno, bo to jest utwór z, z grudnia z dwa tysiące czternastego roku, tytuł Cała ta noc.
Jak powstawała ta piosenka?
Właśnie tu jeszcze ciekawy jest element, bo tu powstała...
Też w górach?
Nie, nie, chodzi, że, że wszystko jest...
Nie, tu jest do opowiadania dużo.
Od każdej strony inaczej się zaczyna. To została napisana piosenka przez...
Tak, tak.
Najpierw powstał tekst, a ja do tekstu do, dorobiłem po prostu aranż i linię melodyczną.
Tekst, tak. Mhm. Tylko w jaki sposób to powstało? Ja tekst do, napisałem na zlecenie dla duetu, tylko duet nigdy tego, tego tekstu nie dostał, dostał inny. I ten tekst
Czy to nie była piosenka dla was?
nie był skierowany, nie był tak.
Tak.
Tekst był skierowany dla kogoś innego, ale nigdy tego tekstu te osoby nie dostały, dlatego że dostały jakieś inne teksty. Ja sobie jakby tą sprawę w czasie, tak mówię, oddalę, zobaczymy, co się wydarzy. U Norberta tekst leżał z dwa miesiące i ja tak Norberta namawiałem, zróbmy utwór duet. Zaprośmy dziewczynę, czy wzbogacimy piosenkę o damski głos. Ja pamiętam jak dziś, ja wychodzę ze studia, Norbert mówi, że, że coś sobie będzie robił tak muzycznie. Ja wracam, to mówię, Norbert, no to może tak, weźmiemy się za ten tekst. Bierzemy tekst, Norbert mówi, to ja, ja ci, Marek, zagram coś, co przed chwilą wymyśliłem. I nagle jest tak, że muzyka idealnie po prostu wchodzi w ten tekst.
Przeważnie jak się rozmawia z ludźmi, no to a, a brak weny, mam ze znajomymi, jak wymieniamy się doświadczeniami jakimiś, to każdy mówi, no że kurczę, no nie mam pomysłów. A u nas jest odwrotnie, u nas pomysłów jest tyle projektów, że no jakbym policzył, to ze dwieście utworów powstało, które jeszcze w ogóle większość nie ujrzała światła dziennego, no nie?
Tak.
E, czyli w tej piosence można usłyszeć na wokalu Norberta.
Tak, tak.
Kogoś jeszcze?
Tak, tutaj tak, ze Skierniewic mamy tutaj koleżankę Jowita Chyska i ona zaśpiewała właśnie drugi głos.
Koleżanka, która współpracowała z nami.
Posłuchajmy.
Oczywiście, zapraszamy.
Ja wiem, to nie zdarzyło się. To tylko w mojej głowie jest. Ten sen oczarował mnie. Tak blisko byłaś, czułem, że cała ta noc dla nas jest. Już się spełnia nasz piękny sen. Jeszcze tylko chwila, dwie, ty i ja znajdziemy się.
Tobie już każdy mój dzień. Czy to ma szansę spełnić się? Zasypiam z nadzieją, że gdy zbudzę się, nie stracę cię. Bo cała ta noc dla nas jest, już się spełnia nasz piękny sen. Jeszcze tylko chwila, dwie, ty i ja znajdziemy się. Bo cała ta noc dla nas jest, już się spełnia nasz piękny sen. Jeszcze tylko chwila, dwie, ty i ja znajdziemy się. Na chwilę jeszcze zabierz mnie w ten sen, gdzie znowu spotkamy się. Niech morski zabije serce me. Ja teraz tak bardzo tego chcę. Cała ta noc dla nas jest, już się spełnia nasz piękny sen. Jeszcze tylko chwila, dwie, ty i ja znajdziemy się. Bo cała ta noc dla nas jest, już się spełnia nasz piękny sen. Jeszcze tylko chwila, dwie, ty i ja znajdziemy się.
To była piosenka.
Cała ta noc.
Cała ta noc.
Panowie, jest satysfakcja, jak słyszycie tą piosenkę, czy czegoś wam jeszcze w niej brakuje, że żebyście coś zmienili?
Nie, myślę, że ja już bym nic nie zmieniał. To, to znaczy, każdy ma taki problem, jeśli chodzi o muzyków, że no, trzeba dorosnąć do tego, żeby traktować, że coś, co już skończone, zostawić w spokoju, bo jak się zacznie grzebać, to można grzebać w nieskończoność.
Ja, ja...
To też przeszedłem taką drogę.
Zawsze chcieliście być muzykami, czy mieliście jeszcze inne marzenia?
U mnie to się odbywało w ten sposób, że no, jako dziecko po prostu ktoś zwrócił na mnie uwagę, że ja coś Muzycznie jestem uzdolniony jakoś, to akurat zwrócił uwagę mój wujek, który mnie po prostu zapisał do szkoły.
Ale jak zwrócił uwagę? Śpiewałeś.
To, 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 to też. Moja mama bardzo często śpiewała, a za bardzo śpiewać nie umiała i ja jej zwracam uwagę, mama już nie śpiewa, bo fałszujesz. I samo to już było jakimś tam motywem do działania, ale jako dzieciak kilkuletni budowałem z klocków syntezatory <laughs> i to dało rodzicom do myślenia, czy tam mojemu wujkowi, że kurczę, no jak on buduje takie coś, to chyba ma zapędy ku temu. No i tak się zaczęło.
A u ciebie, Marku?
Ja pamiętam tak, jak chodziliśmy do szkoły podstawowej, nie wiem skąd to się wzięło, że z kolegami sobie wymyśliliśmy chyba w szóstej czy piątej klasie szkoły podstawowej, że zakładamy zespół i były rozdzielane instrumenty, kto na czym będzie grał. I na mnie tak gitara spłynęła. Tylko że u mnie ta muzyka się pojawiała i gdzieś uciekała przez jakieś tam, prawda, inne wybory życi- życiowe, ale jak teraz sobie przypomnę, no bo teraz najlepiej się realizuje w pisaniu tekstów, ale jak sobie przypomnę, to jako dziecko, które miało tam osiem dziewięć lat, ja chodziłem i ciągle coś nuciłem i wymyślałem jakieś słowa, podkładałem. Także uważam, że to już było we mnie, tylko to wymagało czasu, żeby to z siebie, z siebie wydobyć. Ja ukierunkowywałem się na, na sport na przykład. Sport mnie bardzo interesował i tak bardziej o to, a muzyka, muzyka znów była taką przyjemną.
Sport dokładnie, jakaś dyscyplina?
No to dokładnie no wtedy z, z tych lat, jak kiedyś, to pamiętam, były te filmy z Bruce'em Lee, Jean-Claude Van Damme, każdy chciał kopać, tak, King Box, no, tak wojownik, tak, <laughs> właśnie no sztuki walki, to, to było to coś, co było jakby, no, wszystkich nas otaczało, nie?
Wojownik.
No takie dyscypliny, gdzie rywalizacja, tak.
Czy muzyk w naszym kraju ma rację bytu? Czy można uznać to jako zawód, który może sprawić, że będziemy żyć sobie wygodnie?
Może sprawić, ale to trzeba mieć bardzo dużo szczęścia. <laughs> Trzeba mieć trzysta procent szczęścia, żeby coś takiego osiągnąć. Nie no, wiadomo, że są...
Jak wy szukacie tego szczęścia? Bo szczęście trzeba też znaleźć.
Szczęścia szukamy poprzez kontakty z ludźmi. No, trzeba się po prostu kontaktować z innymi, którzy po prostu no, mają jakieś możliwości, czy mogą pomóc, czy, czy są menedżerami, czy...
Są już w branży, bo próbujemy zainteresować naszą twórczością osoby, które już coś osiągnęły, które promują inne zespoły i, i szukają osób, które zaczynają coś. Gdzieś wtłaczamy utwory na YouTube'a, tak, na Facebooku mamy stronkę i przez, przez kanały różne, tak.
A adres strony?
No to aspirynę trzeba wpisywać w, w, na Facebooku.
Autoreklama.
Tak, aspiryny i wtedy jesteśmy do, do, do znalezienia.
Jak opisalibyście projekt Aspirin w pięciu słowach? Spotykacie menadżera, który trzęsie rynkiem muzycznym w naszym kraju i mówi, macie pięć sekund, pięć słów o waszym zespole. Co mu powiecie?
Ja bym to tak określił, że bardzo dobra energia muzyczna, pozytywne teksty, prawda, życiowe przede wszystkim, dobre linie i to wszystko uważamy, że nasze, nasze jakby te pomysły muzyczne bardzo wbijają się w głowę Łatwe do zapamiętania i dają, dają dużo po prostu fajnego, fajnego w odbiorze ludziom. No. Czyli staramy się unikać tematów, które są smutne, no bo ludziom już jest dosyć, prawda, takich klimatów smutnych, tak?
Chociaż, chociaż jest jeden utwór, jest taki utwór, który po prostu no, działa na zmysły, pomimo tego, że ludzie są w nastroju jakimś tam dołującym, to potrafią się poprzez ten utwór, jak to się mówi, wznieść i no, jak uzdrowić, no.
Jest.
Czas na kolejną.
Zresztą tak z nazwy też wynika, że my mamy aspirynę, to jest trochę część leku, część aspiracji, no nie.
Tak.
Dobrze, kolejna piosenka, jaką zaproponujecie słuchaczom Radia R S C.
To na pewno będzie pięknie, bardzo.
Będzie pięknie.
Tak.
Trzymam za słowo.
Widzisz, świat pokochał nas, pokazał Bóg swoją twarz i siłę dał, żeby wciąż do przodu biegł. Powiedział mi, piękny był, słoneczny blask, me serce wbił, daj rękę i razem tak będziemy biec. Nie bój się, miłość żyje w nas od lat. Mieszkamy w siódmym niebie, tam musi znaleźć życia czas. A będzie pięknie, nie mów nic i spróbuj dziś zapachem traw powitać świt w ramiona me, zanurzyć się i wiecznie trwać. Miłość żyje w nas od lat. Mieszkamy w siódmym niebie, tam musi znaleźć życia czas. A będzie pięknie.
Będzie pięknie. Miłość żyje w nas od lat. Mieszkamy w siódmym niebie. Tam musi znaleźć życia czar. Będzie pięknie.
Wielka szklanka optymizmu teraz na antenie Radia R S C. Przypomnijcie, co to za piosenka?
Będzie pięknie.
Dokładnie, no utwór.
Ma jakąś swoją historię?
To mów, bo że się nie dokończę. No.
Znaczy ja, ja bym powiedział tak, no z tą energią, że naprawdę jest bardzo dynamiczny utwór, z dobrą energią i który pobudza do, do działania, no i dający nadzieję. No to to, co staramy się przekazać przez, przez naszą muzykę, dobrą energię, no bo o to chodzi, no.
A propos nadziei, czy mieliście już y, jakieś chwile zwątpienia, że ta muzyka to, to jednak nie to, że mimo tego, że nagrywamy, macie e, tyle, tyle pomysłów i jednak nie idziemy do przodu? Mieliście takie chwile zwątpienia?
Myślę, że każdy ma, każdy muzyk, który gdzieś tam próbuje się przebić, dochodzi do takiego momentu. Ale też pomimo tych wszystkich jakichś tam upadków, wzlotów, trzeba cały czas myśleć, że to muzyka jest tak cały czas tak, ta, ta sama, to po prostu nasza ocena się zmienia w stosunku do czasu. Także co do muzyki, no to myślę, że każdy, jeśli akceptował ją, czy tam na początku podobała mu się, to ta reakcja się nie zmienia po latach, mimo wszystko.
Ja mogę powiedzieć od siebie, że to jest jakby część mnie samego, tak? Jakbym w tej chwili miał skończyć z tym, prawda? No to uważam, że tak jakbym próbował, próbowałbym coś w sobie zniszczyć, tak? No to już jest tak głęboko we mnie i to... Ja uważam, że to tak samo jak ze mnie i z Norberta coś próbuje się wydostać na zewnątrz, tak? I to, to ja mówię, no muzyka to, to są emocje, to jest dawanie czegoś z siebie i, i uważam, że no powinniśmy jakby nadal w tym trwać, bo
To takie nasze muzyczne dzieci są.
ee, <laughs> tak, misja, nasza misja.
Dobrze, dzisiaj mamy drugi dzień stycznia, za wami Sylwester, postanowienia noworoczne. Jakie postanowienia noworoczne ma Marek i jakie ma Norbert?
Postanowienia mogą być duże, ale <laughs> z realizacją, zawsze z realizacją jest najwięcej problemów.
Więcej dyscypliny.
To znaczy postanowienia, no cały czas te same, czyli starać się, żeby ta muzyka gdzieś wybrzmiała na tyle, żeby, żeby ludzie usłyszeli w szerszym gronie i żeby się spodobała. Tyle.
No ja to mam takie postanowienie, że chyba zauważyłem, że coraz bardziej uwikuję się w te różne współprace z różnymi osobami, bo y, dużo zacząłem pisać dla różnych osób i widzę, że już się zacząłem, zacząłem w tym gubić, <laughs> także ja może muszę się zdyscyplinować. Troszeczkę mało czasu poświęcam ostatnio na, na, na instrument, czyli na gitarę, to może takie postanowienie, więcej tego ćwiczenia musi się pojawić, tak, żeby, żeby troszeczkę technikę poprawić. No i do przodu, tak.
A jakie macie marzenie? Powiedzmy, spotykamy się za rok. drugiego stycznia dwa tysiące szesnastego roku. Chcie, gdzie chcielibyście być wtedy? Tak, żeby nie być rozczarowanym, Ale żebyście byli zadowoleni z tego dwa tysiące piętnastego roku.
To myślę, że najlepszym dla mnie by było być na scenie po prostu <laughs> i wykonywać to, co się lubi, bo to chyba więcej do szczęścia nie potrzeba, bo owszem, studio jest y, fajne, ale tam zamykamy się w sobie i nie ma przekazu do ludzi, a kiedy wychodzimy na scenę i jest ten przekaz, że my przekazujemy coś od siebie do ludzi, to wtedy jest ta moc, wtedy się zaczyna dopiero interakcja między publicznością czy, czy tym, jak widzimy, jak reagują na nasze utwory ludzie, no nie? To jest naj, najważniejsze dla mnie przynajmniej.
No ja się zgodzę z tym, co Norbert powiedział, po prostu no, chcielibyśmy, żeby to, co prezentujemy, prawda, nasze pomysły, żeby dotarły do ludzi, tak, bo w tej chwili, no to, prawda, słyszeli nas nasi znajomi, prawda, opinie są fajne, że fajne kawałki, że dają nam coś fajnego, czyli no po prostu grania, grania. Ta energia, którą my dostaniemy zwrotną od ludzi, tak, to myślę, że dostaniemy tylko jeszcze większego kopa <laughs> do działania i, i te procesy twórcze mogą być jeszcze lepsze.
A jest ktoś, zespół, wokalista, wokalistka, z kim chcielibyście na przykład zaśpiewać, nagrać jakąś piosenkę?
Moim największym marzeniem było zaśpiewać z Patrycją Markowską, bo też ona ma tą energię właśnie, którą przekazuje i jest bardzo szczera w swoim śpiewaniu. Można lubić, można jej nie lubić, ale trzeba jedno jej przyznać, że jest bardzo szczera, jeśli, jeśli chodzi o śpiewanie. I to słychać też po jej głosie. Ją szanuję jako wokalistkę i z nią bym chciał w duecie wystąpić.
I tego właśnie Wam życzę na nowy dwa tysiące piętnasty rok.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.
Jesteśmy umówieni na drugi dzień stycznia dwa tysiące szesnastego.
Dokładnie.
Dobrze.
Na koniec naszego spotkania jeszcze jeden, trzeci, ostatni dzisiaj utwór grupy Aspirin. Proszę bardzo, cóż to będzie?
Jest to utwór To, co mam. Co ciekawe, powiem, że to utwór pierwowzór powstał w dwa tysiące trzecim roku i to był Tell Me Why, czyli wersja angielska. Koleżanka Ania Bełz napisała właśnie ze Skierniewic dziewczyna. Napisała tekst do mojej jakiejś tam linii melodycznych i ten utwór też był puszczany, emisja w radiu była, ale spodobał się tak ludziom na tyle, zaistniała potrzeba, żeby napisać go po polsku i stąd ten właśnie utwór To, co mam.
Słuchamy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dzięki wielkie.
Zamieszany w milion spraw, widzę tylko prosty szlak, po którym idę, nie myśląc o snach. Dzień za dniem gonię bez tchu, milczę nie marnując słów. Krzyk i tak nie stłumi płacz. Nie wmawiaj mi, że też jest inny świat, że mógłbym coś zmienić, gdybym tylko chciał. Zaprowadź mnie i pokaż inne drzwi, a wtedy może uwierzę ci, że to, co mam, leży w moich rękach, czeka na dnie serca, że cały czas beznadziejnie tracę, a mógłbym żyć inaczej. Męczysz i namawiasz mnie, chcesz nawrócić, nie da się. Może dobrze jest, jak jest, gdzie nie pójdę, ty jak cień. Widzę, słyszę, czuję cię. Może jednak coś w tym jest. Nie wmawiaj mi, że też jest inny świat, że mógłbym coś zmienić, gdybym tylko chciał. Zaprowadź mnie i pokaż inne drzwi, a wtedy może uwierzę ci, że to, co mam, leży w moich rękach, czeka na dnie serca, że cały czas beznadziejnie tracę, a mógłbym żyć inaczej, że to, co mam, leży w moich rękach, czeka na dnie serca, że cały czas beznadziejnie tracę, a mógłbym żyć inaczej. Może kiedy sam zrozumiem, przestąpię próg, a wtedy nie wrócę tu. Nie wmawiaj mi, że też jest inny świat, że mógłbym coś zmienić, gdybym tylko chciał. Zaprowadź mnie i pokaż inne drzwi, a wtedy może uwierzę ci, że to, co mam, Leży w moich rękach, czeka na dnie serca, że cały czas beznadziejnie tracę, a mógłbym żyć inaczej, że to, co mam, leży w moich rękach, czeka na dnie serca, że cały czas beznadziejnie tracę, a mógłbym żyć inaczej, może kiedy sam zrozumiem, przestąpię próg, a wtedy nie wrócę tu.
Muzyka jest.